<clears throat> Mamy 14. rządek od dowiązanej nitki. Tu zmniejszamy sobie o dwie krateczki, więc przechodzę od razu na siódmy słupek. Z tego siódmego słupka zaczynam i mam krateczkę pełną, pustą, pełną. Później mam 5 pustych, 4 pełne, 4 puste, 2 pełne, 3 puste, 2 pełne, 1 pusta i tutaj mam 4 pełne, jedną pustą, 3 pełne, jedną pustą, 2 pełne i na końcu mam 2, 4, 6, 7 krateczek pustych, no i już ten motyw brzegowy, pełna, pusta, pełna. I to był 14. rządek i zostało nam jeszcze 14 rządków do wykonania, a 15. rządek od dowiązanej nitki robimy bez zmniejszania, czyli w tej samej szerokości. 15. rządek od dowiązanej nitki, tak jak mówiłam, w tej samej szerokości i mamy pełna krateczka, pusta, pełna i następnie wykonujemy sobie tutaj 7 pustych krateczek. Kontynuujemy tak naprawdę z poprzedniego rządku i następnie kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, czyli 16 słupków obok siebie. Dwie krateczki puste i znowu pełne, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6 tym razem, czyli 19 słupków obok siebie. Dalej 3 okienka puste, 4 pełne, 4 puste, 2 pełne i tutaj mamy już 6 pustych i jesteśmy przy końcu tego rządku. Okienko pełne, puste i pełne. Kolejny rządek, czyli to już będzie 16. Będziemy sobie zmniejszać o jedną krateczkę i będziemy mieć pełną, pustą, pełną na brzegu i z prawej, i z lewej strony. 16. rządek od dowiązanej nitki zmniejszamy o jedną krateczkę z prawej i z lewej. Mamy pełna, pusta, pełna, dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 11 tych pustych krateczek. Jedna pełna, dwie puste, jedna pełna, 4 puste i dalej kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5. Jedna pusta, jedna pełna, jedna pusta i 3 krateczki pełne. Do końca już kratki puste, jest ich 7. I na końcu ten motyw pełna, pusta, pełna. 17. rządek w tej samej szerokości.
I mamy już 17. rządek od dowiązanej nitki w tej samej szerokości, pełna, pusta, pełna. Dalej mamy 8 pustych krateczek i następnie 3 krateczki pełne, jedna pusta, pełna, pusta i kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery. Następnie 3 puste, 3 pełne, 2 puste, 3 pełne. I do końca już mamy kratki puste. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9. Tych krateczek nam wyszło i ten motyw brzegowy, czyli pełna, pusta i pełna. 18. rządek od dowiązanej nitki. Zmniejszamy sobie o jedną krateczkę i mamy kratkę pełną, pustą, pełną. Dalej mamy 7 krateczek pustych, 2 pełne, 2 puste, 2 pełne, 2 puste, 2 pełne i dalej 3 puste. I tutaj mamy raz, dwa, momencik, raz, dwa, trzy pełne, jedna pusta i 4 pełne. I już na samym końcu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pustych, pełna, pusta i pełna, a przed nami jeszcze tylko 10 rządków i koniec będzie. Rządek 19 mam zrobiony, a jeszcze chciałam tylko dodać, że ten motyw można również sobie wykorzystać na przykład na firance, po prostu, no tylko, że wiadomo wtedy, jeśli chodzi o boczne elementy, no to dokładamy pustych krateczek. Ok, więc nie zmniejszamy tym razem i mamy początkowo kratkę pełną, pustą, pełną. Następnie mamy 8 krateczek pustych i kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli 19 słupków obok siebie. I generalnie z tego miejsca tu robimy jedną kratkę pustą, a dalej mamy kontynuację, czyli ale omówmy 4 puste, 2 pełne, 2 puste, 2 pełne, 2 puste, 2 pełne. I tutaj mamy na końcu 7 krateczek pustych. Pełna, pusta, pełna, czyli tylko tutaj była zmiana. Kolejny rządek zmniejszamy i tak już będziemy za każdym razem, jak się nie mylę, zmniejszać w każdym rządku o jedną krateczkę. 20. rządek od dowiązanej nitki i zmniejszamy o jedną krateczkę i mamy pełną, pustą, pełną. Następnie mamy 7 krateczek pustych 3 kratki pełne, 2 puste, 3 kratki pełne i następnie tutaj mamy 2, 4, 6 krateczek pustych i następnie raz, 2, 3, 4 kratki pełne i do końca już kratki puste, czyli 2, 4, 6, 8 pustych, pełna, pusta i pełna. Następny rządek znowu zmniejszamy, brzeg jest taki sam, tylko po prostu sobie zmniejszamy i mamy pełna, pusta, pełna. 21 rządek od dowiązanej nitki oczywiście. Zmniejszamy o jedno i mamy pełną, pustą, pełną. Następnie mamy 7 krateczek pustych i tutaj już tylko 3 kratki pełne i znowu kratki puste. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pustych i dalej pełna, 2 puste, pełna i tutaj już do końca mamy kratki puste i jest ich 8. I motyw brzegowy pełna, pusta, pełna. 22 rządek znowu zmniejszamy o jedną krateczkę. 22 rządek od dowiązanej nitki zmniejszone o jedną, mamy pełną, pustą, pełną. Następnie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pustych, 4 pełne, 3 puste, 2 pełne, 4 puste, 2 pełne i znowu kratki puste i tym razem 7 pustych, pełna, pusta i pełna. Kolejny rządek 23 to będzie ostatni rządek z motywem wzoru. Dalej już tylko dwa rządki z pustymi kratkami. No i mam 23 rządek od dowiązanej nitki. Zmniejszamy o jedną krateczkę i mamy jedną kratkę pełną, pustą, dwie pełne. Dalej mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6 pustych, jedną pełną, 4 puste, dwie pełne, 4 puste, dwie pełne. I tutaj dalej raz, 2, 3, 4, 5, 6 pustych, dwie pełne, pusta i pełna. No i właśnie się rozpruł jeden słupek. Ok, czyli to był ostatni rządek ze wzorkiem.
I już mamy pierwszy rządek po wzorku. Już wzorek nie będzie tutaj występował, czyli to jest 23 rządek od dowiązanej nitki. Zmniejszamy o jedną krateczkę, jedna kratka pusta, dwie, jedna kratka pełna oczywiście, dwie puste, dwie pełne i tu mamy 21 pustych krateczek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21. Dobrze. Dwie krateczki pełne, dwie puste i jedna pełna. Kolejny rządek. Znowu sobie zmniejszamy o jedną krateczkę.
No i robimy dwie kratki pełne, czyli po prostu wypełniamy te dwie krateczki, które pod spodem były, w poprzednim rządku były kratkami pustymi. No i teraz robimy dwie puste, o, na zasadzie negatywu, czyli na przemian po prostu przeciwnie robimy niż było w poprzednim rządku. O. I teraz trzy krateczki pełne, tym razem 3. Tak wygląda brzeg i w identyczny sposób zrobimy sobie po lewej stronie ten brzeg. Identycznie, no zaczniemy od trzech pełnych, dwie puste, dwie pełne. A tu pomiędzy wychodzi nam 15 pustych krateczek, więc działamy. Myślę, że tyle wystarczy. Jest to ostatni rządek, jeśli chodzi o środkową część robótki. Trzy kolejne to już będą takie rządki wykończeniowe. No i proszę popatrzeć, to jest ten drugi rządek od skończenia wzorku. Początek pokazywałam także dwa pełne okienka, dwa puste, trzy pełne, później 15 pustych i znowu trzy pełne, dwa puste i dwa pełne. Kolejny rządek oczywiście zmniejszamy o te dwie krateczki, czyli wchodzimy sobie na siódmy słupek tak naprawdę tutaj, mówię o tym, i zaczynamy od dwóch pełnych krateczek, następnie trzy pełne i tak jak mówiłam, jakby odbicie w negatywie, czyli to, co było kratkami pełnymi, teraz kratki puste. Tu, gdzie były krateczki puste, robimy kratki pełne, czyli 15 krateczek pełnych. No i znowu 3 puste i dwie pełne. Zostały nam dwa ostatnie rządki, więc na szybko może pokażę, jak dokończyć. Tutaj już właściwie przeskakujemy sobie na ten siódmy słupek oczkami ścisłymi jak zwykle.
No właśnie. I teraz praca polega tylko na tym, że tu, gdzie miałyśmy 3 puste krateczki, wykonujemy sobie 3 kratki pełne. O, także wypełniamy na każdym mostku oczywiście po 2 słupki. O, no dobrze. I ja już mam. I teraz nam zostają tylko krateczki puste. Tych krateczek pustych oczywiście będzie 15. Pomijamy 2 słupki, wkłuwamy się w trzeci. O, tak sobie działamy. Tak do końca tego motywu, gdzie miałyśmy pełne krateczki i na końcu tu wypełnimy te 3 krateczki jako kratki pełne i to jest koniec tego rządku. Już nie będę po prostu tego nagrywać, pokażę, jak to będzie już skończone. No i proszę jeszcze popatrzeć na samo zakończenie. Wydaje mi się, że to wykończenie jest naprawdę prześliczne. Tak jak mówiłam, wtedy były 3 pełne, 15 pustych, 3 pełne, a ostatni rządek to po prostu krateczki pełne nad tymi krateczkami pustymi. Praca jest wykonana, skończona, jeszcze co prawda nie nakrochmalona. Ja tutaj jeszcze będę kombinować jakiś fajny kwiatuszek, coś chcę zrobić na zasadzie widoczków takich zimowych, które robiłam, tu były gwiazdki, a teraz będzie kwiatuszek, tylko jeszcze nie wiem, czy w kolorze białym, czy w jakimś takim wiosennym. Nie wiem, zobaczę. Na pewno pokażę, jak to ewentualnie wykonać. Przynajmniej taki mam plan. Ja tutaj o, to sobie dołożyłam dodatkowo, bo tego oryginalnie we wzorze nie było. No i proszę popatrzeć, jak to wyszło. Mam nadzieję, że ktoś się zdecydował i wydziergał razem ze mną. A jeżeli jednak nie, no to zachęcam. Tylko właśnie jeszcze podam wymiary. Więc o, na szerokość, oczywiście to już mówię bez krochmalenia na ten moment, mamy 51 w najszerszym momencie. A jeśli chodzi o wysokość, no to mamy 61 cm. Także okazała praca, ale na okno balkonowe, jako wiosenna ozdoba. Nawet w zasadzie przez cały rok może istnieć sobie, tak mi się wydaje.
No ja bardzo lubię takie motywy przyrodnicze, właśnie, nie wiem, to mi się najbardziej podoba. Motywy przyrodnicze, kwiatowe, czyli no tak naprawdę tradycyjne wzory, klasyka jednak ponad wszystko. I tak jak pani Ania pisała, że ona uwielbia białe właśnie serwetki i ja jak zaczynałam szydełkować, to zawsze to były kolorowe, ale jednak z biegiem czasu człowiek klasykę docenia i uważam, że te białe prace są najpiękniejsze. Ok, dziękuję za wspólną pracę. Mam nadzieję, że ktoś ze mną wykonał tą zawieszkę. Jeżeli tak, to proszę o komentarz, chociaż o serduszko. Będę się naprawdę cieszyć, będzie mi bardzo miło, że ktoś również chciał ozdobić swoje okno tym moim takim drobnym pomysłem. No i życzę wesołych świąt.